Co zrobi?
Co?
Co?
Rurkę z downpipe'a przytrzymać?
No.
No.
A gdzie jest ta różka?
Czekaj, ci zdemotywu-, ten, zdemo-, zdemonetyzują, zdemotywują ci YouTube'a.
Zmotywują. Trochę się demotywuję, ale może co z tego będzie. A szwagier tylko patrzy. Tu mam piękną rureczkę, jak widać, pospawałem. Tak to wygląda. No, nie był to łatwy orzech do zgryzienia. Znaczy nie było też trudno. Najgorzej to było przygotować ten materiał, bo już tutaj jak widać efekt końcowy jest całkiem niezły. To też o, od tej strony, od której widać, to tak się postarałem z tymi spawami bardziej. A od tej to już tak tutaj troszeczkę sobie pofolgowałem. No dobra, teraz zakładam to na auto. Tak, była skręcona morda, jest rozkręcona. Zdemontowałem lampy, mm, ponieważ trochę mi przeszkadzały jeszcze tutaj. Musiałem gdzieś ponownie zamontować klaksony. Zamontowałem na bokach, bo one wcześniej były tu gdzieś poprzykręcane, ale teraz na nie nie ma miejsca z racji tego, że pojawił się nam duży icek. Cała reszta poskręcana, wiązka do wentylatorów zrobiona. Tutaj sobie idzie i dodatkowe przekaźniki wkomponowałem tutaj w oryginalne miejsce, w oryginalną skrzynkę. Także nic nie wisi poza, jest spoko. Tą rureczkę już pokazywałem, jest zamontowane. Icek jest zdjęty, ponieważ tutaj z racji tego, że nie zdążę tego polakierować w proszku, to pomalowałem, to pomalowałem to po prostu ze spraya. Tam podkładzik poszedł, pucha, montanka, satyna i jest gites. Teraz, czekając aż mi to fajnie wyschnie, zanim to przykręcę, to sobie pospawam jeszcze na szybko taki zbiornik wyrównawczy z alu do B M Y. Mam koreczek taki zakupiony na M-Tuningu do wspawania. No i zrobimy go standardowo. Rureczka, seta. Tutaj mam do tej sety takie krążki już gotowe, jak do catchtanka. Sobie ogarnąłem tych krążków na zapas więcej. Tylko je muszę tutaj ogratować krawędzie, tutaj oszlifować. Dociąć rurę i spawamy, nie? Jeszcze tam jakieś krótce mają przyjść dwudziestki, ale będzie git. Także stawiam sobie ukośnicę zaraz na blacik, tnę rurę i lecimy z koksem. Jeszcze yy, najpierw muszę sobie ponownie zmienić tutaj w pile ostrze z ostrza do nierdzewny na ostrze do amelinium. Wyglądają tak samo, no ale są niby do czegoś innego. To już jest troszeczkę tutaj, widzę, jest lekko wymęczone. Yy, musiałbym się zorientować, czy dałoby się to naostrzyć, dlatego że ta tarcza kosztowała ponad osiem stówek, więc yy, delikatnie boli, ale co miała zarobić, to zarobiła, nie? Dzięki temu, pa, dzięki temu tnie się, powiedzmy, elegancko, szybciutko niż, niż zabawa na jakiejś pile taśmowej. Chociaż na dużej pile taśmowej też by było fajnie, ale nie mam na taką miejsca, więc mam takie coś. I tutaj a amelinum. Ok. Rureczka. dwadzieścia centów, ale to siedzi zawsze. dwadzieścia centów. Tutaj jakaś precyzja pomiarowa nie jest potrzebna, więc sobie taką miareczką to cykniemy. No i tniemy. Ciekawe jak, czy się nie rozkalibrowała piła. O, jest leciutki skosik. Troszeczkę musiałem sobie tutaj poprawić kąty na pile. Chyba mamy to. Gdzie jest? Tutaj jest. Teraz to sobie wywalam piłę, żeby nie zaśmiecać miejsca. I zaraz spawamy. Tak. Znowu w stole operacyjnym. Tutaj mam krążek górny. Już tutaj druciakiem sobie go szlifowałem w miejscu, gdzie spawamy ten koras. Najpierw sobie przyspawam to razem to z tym, a potem to z tym. A potem do tego dolnego muszę wspawać dwa krótce dwudziestki, żeby węże podłączyć z E trzy. No to jadymy. Spód już sobie przygotowałem krótce. Zrobię to tak, że te krótce sobie tutaj, to jest tak mocno na styk, zobaczymy, czy wejdzie. Chcę to wbić tu i obspawać od wewnątrz, dlatego że jeśli tutaj bym miał spawać, no to kurde rurka o ściance jeden do blachy o ściance cztery jest problemat. W nierdzewce elegancko by się to dało pospawać, a w aluminium jest to przynajmniej dla mnie problematyczne, dla osoby, która nie jest jakimś spawaczem zawodowym. Więc tak, teraz sobie to spróbuję tutaj umieścić. Siedzi ciasno bardzo. No tu może nawet i lepiej, w sumie lepiej. Z lenistwa nie chce mi się wstać po młotek.
No. Tu idzie tak. Mi się podoba. I tak oto mamy gotowy już ten zbiorniczek wyrównawczy. Nie wiem, czy tutaj jeszcze jednego króćca przelewowego nie będzie trzeba dorobić, ale zaraz się przekonamy. Przymierzymy. To ma, jakbym musiał policzyć, z dwa i pół litra, tak mi się wydaje. Zaraz sprawdzimy w Google. No dobra, jednak się trochę rozminąłem. jeden pięćdziesiąt siedem litra. Tak, może nawet tak to wygląda. Dobra, mniejsza o to. Ważne, że jest. Yy, idziemy na przymiarkę i zaraz rozkminić, czy jest potrzebny króciec. Co się tutaj robi?
Finiszuję.
No właśnie, jak widać tutaj już jest ostatnia prosta. Wszystko poskręcane, dolocik, tutaj pomalowane mocowanie, spuchy, żarówki wymienione. No i tutaj wszystko wydaje mi się, że jest poskręcane, więc Marcin tutaj kończy, a ja muszę tutaj obciąć to, żeby wspawać tutaj takie oto flansze z łączników takich na klips. Zabawa przy S piętnaście w sumie dobiegła końca. Wygląda to troszkę lepiej niż było. Całą, w sumie, nie, co ja tu będę gadał. No właśnie, co ja tu będę gadał. Mm, nie ma za dużo co gadać, ponieważ wszystko było na bieżąco obgadywane. Ale tak, właśnie sobie przestawiłem wóz na środek. Muszę pod koła popodkładać deseczki, żeby móc opuścić ten wóz z, z podnośnika. Zderzaczek mam tutaj odłożony na bok. Coś tam też ten zderzak podkleił Marcin, bo był lekko nadpęknięty. Wszystko poskręcane elegancko. Odpala, o dziwo. No muszę nią wyjechać. Muszę nią wyjechać sobie na dwór, bo już nie ma sensu, żeby stała tutaj nam w środku. Gdzieś tam koła też troszeczkę, koła, felgi. Felgi trochę przepolerowałem dzisiaj, bo były mega zajechańce. Nie jest to idealne, tutaj jak widać, nie jest idealne. Oby trzeba je rozkręcić, ale na tyle, ile dałem rady, to gdzieś tam się to lepiej świeci. Sam wóz uwalony cały, w sumie długo sobie stał, ale trudno, trudno, tak bywa.
No i znowu zastał nas wieczór. Przy piętnastej jeszcze była mała niespodzianka z filtrem oleju. Yy, może nawet pokażę, ale tego już nie chciałem nawet tam nagrywać, bo robiłem to na dworze, bo już <laughs> nawet nie dałem rady wjechać z powrotem tym autem, bo taka niespodzianka wynikła. Tego bym się nigdy nie spodziewał. Tutaj oto podstawie filtra oleju podczas jazdy normalnie wrywało gwint i wypluło, dosłownie wypluło nam filtr oleju, nie? I wypadł normalnie, wyżygało cały olej. Na szczęście jakby, no powiedzmy, przestawiałem auto z miejsca na miejsce, robiłem kółeczko testowe, no i patrzałem sobie na zegarek z doład-, nie z doładowania, z ciśnienia oleju i nagle było tak, zero. Zaświeciła się kontrolka, zgasiłem piec, patrzę, a za mną już normalnie struga oleju, nie? Wyżygało wszystko. Całe szczęście silnik nie dostał w dupę. Najzabawniejsze jest to, że ten filtr oleju praktycznie nie był ruszany, tylko były nowe przewody wkręcane w podstawkę. Nie wiem, czy to było nadwyrężone, czy co, ale dziwna sytuacja. Całe szczęście mam pod stołem drugiego airbega, tutaj takiego pacjenta. O, drugi airbag i z niego sobie wymontowałem tą podstawę, a tą coś gwint urwał, to ją z... rozfrezujemy ten gwint i wstawimy tam taką tulejkę gwintowaną, żeby to jakoś uratować, bo ten airbag też nam jest potrzebny, ale do Skyline'a. A w międzyczasie na warsztacie się delikatnie nam zmienił wystrój. Postanowiliśmy od Marcina trzynachę przestawić yy, za ściany do mnie, ponieważ yy, pomagam Marcinowi tutaj przed Ultrace'em, zostało nam dwa tygodnie i nawet nie nagrywałem, bo tutaj walczyliśmy dość szybko. Już udało się tutaj tą stronę do lotu, jak widać, sklecić, jeszcze obspawać, bo to na razie jest wszystko popunktowane. Dolocik u Marcina będzie na takie, o, na takie klipsy. Dobra, dam radę jedną ręką jednak. Cyk. I mamy na tym oto klipsie złapane. Tutaj tak samo mamy klipsy. O, to się tak obraca, ale tam są o-ringi, które to uszczelniają w środku i to jest taki jeden wolec, cyk. Za niedługo, jutro, niebawem, bo mamy godzinę po dwunastej, to myślę, że za jakieś osiem godzin, no dziewięć, za dziewięć godzin tutaj zacznę robić to. Przy okazji zamówiłem taką tulejkę, tule, nie tulejkę, rurkę, taką rurkę pod blow-offa, bo on jest taki tutaj innego typu. O, taki nasuwany, tam jest o-ring. I to od razu z podfrezowaniem takim na rurę trzycalową. No i rzeźbimy tutaj Dolocik. Tak planuję, że jutro ten dolot będzie gotowy, plus zajmiemy się jutro tutaj rurkami do turbiny, z zasilaniem oleju. Spływ musimy tylko przerobić z poprzedniej turbiny, bo delikatnie się tylko kąt nie zgadza. No i rurki do maka. Także myślę, że jutro taki zakres planu, taki zakres planu, taki zakres działań wykonamy. Plus jeszcze bardzo możliwe, że tu zrobimy zbiorniczek wyrównawczy, taki jak ostatnio. No prawie kopię, nie? Prawie kopię, tylko trochę niższy. Nie będzie króćców takich na dole, bo to będzie typowy taki Nissanowy zbiornik z wejściem od dołu. I, i to chyba tyle. Więcej grzechów nie pamiętam. Chyba tyle sobie jutro podziałamy. A może coś więcej, to się okaże. Jeszcze jutro się przejedziemy piętnachą, żeby wszystko sprawdzić, dogrzać, zobaczyć, czy nie ma gdzieś jakichś wycieków. A póki co pakuję walizę i jadę do domu. Coś tam lekko się kimnąć, nie? Czasem trzeba. Ciach i lecimy spać. Jesteśmy już te parę godzin później, z osiem, i tutaj mamy stanowisko już przygotowane do robienia dolociku z tych oto elementów. Sobie go wykonamy do złączek, pierścienie, ale tutaj, tak jak sobie się przyjrzałem, to mi to tutaj tak troszeczkę nie pasuje, bo nie wcelowuje mi się tutaj w, nie mam nic, a nie, no mam, mogę pokazać coś takiego. Jak tutaj sobie przyłożymy tak na Janka przedłużenie, to nie wcelowuje nam się to w ten otwór, a nie chcę robić takiego jakiegoś krzywusa tutaj. Plus bym oddalił od tego krótca to, bo tu jak przyjdzie kolanko, to będzie nam to tutaj dość blisko. Więc pomysł jest następujący, że to obcinam i przespawuję to kolanko w to miejsce i o te dwa centymetry, jak tutaj ucieknę, to akurat ten element mi się tu przestawi i fajnie mi wceluje już w tą dziurę, bo ta dziura niestety już tutaj była. Z tej strony tą dziurę mamy taką pokaźną, więc tutaj nie trzeba było za bardzo yy, się męczyć z celowaniem, a tutaj mamy taką na styk, a tutaj ma nam przejść trzycalowa rura i ona też tutaj tak ma centymetr luzu, nie? Więc muszę sobie to przygotować. No i właśnie teraz to zrobię. Także odkręcam przepustnicę, obcinam to kolanko, to jest odlew gruby, to też jest odlew, chyba odlew, no chyba odlew. No i przespawuję to tu i jadę z, z tematem. Też pierwszą rzecz, którą mogę wykonać już bez, kurde, telefon, bez ściągania tej przepustnicy, to jest przyspawać kolano od strony tutaj intercoolera, tak żeby Ono już nam tutaj sobie celowało w światło tego otworu jak najbardziej. Tak więc tu jak widać zrobiłem krechę. Niestety, niestety to już nam wychodzi tu na zgięciu, więc raczej w to podtoczenie do obejmy nam nie wejdzie, ale najwyżej to się zeszlifuje i się przyspawa jedno na drugie. Zaraz zobaczymy, jaki tu będzie przekrój, ale wiem, że będzie jajo, bo do tego miejsca, czyli tak z dwa centy bliżej, jeszcze nie ma jajka. Tu, gdzie ten garb, już się zaczyna robić jajo, także zaraz się przekonamy. A, będzie dobrze. Tylko tutaj w tą stronę trzeba to będzie zgnieść w imadle delikatnie, bo tutaj jest mniejsza średnica, tu większa, a tak to wejdzie. Jeszcze zaraz tutaj ogratuję to, bo wczoraj niestety zdarzył się taki przypadek, że piła nam złapała kolanko i tu, jak widać, straciła zęba i delikatnie się skrzywiła, więc tutaj to cięcie już nie jest takie ultra perfekcyjne, widać to. Zostają nam takie zadziory, ale już zamówiłem nowe ostrze i będzie szło jak złoto. I tak jak powiedziałem, tak też żem zrobił, zgniotłem i o, wchodzi tutaj nam idealnie i się trzyma. Trochę ostro to wyszło, no ale jeszcze chyba bez tragedii. A, takie mocne załamanie, ale to jeszcze nie wygląda koślawo. Jak się to pospawie, pospawa, to będzie dobrze. Teraz przymiarka. I wychodzi na to, że trafia nam to tutaj idealnie. Przyłożyłem jeszcze drugie kolanko dziewięćdziesiąt tu, no i trafiamy tutaj ładnie w światło tego otworu. Także teraz wykręcam to i robimy. I tak, tutaj jak widać to mamy przespawane. Tu już sobie również tą rurkę zapunktowałem i wyszło to tak jak oczekiwałem. Nawet tutaj mamy lekki, lekkie pole manewru. No i to tak na oko wychodzi, że pasuje idealnie. Teraz dotnę tu kawałek, tej rurki kawałek i wstawiamy kolano. Jeszcze tylko tutaj muszę zespawać razem, tu już na gotowo, na gotowo i no jest tak jak sobie zaplanowałem. Tutaj lekki luz, jak pociągniemy się opiera, ale tak będzie git. Po to w sumie jest tutaj też ta kedra, żeby nie przecierało rury. To sobie pospawam, ściągam tą rurę, co zrobiłem wczoraj i obspawuję już na gotowo. Tu jeszcze gdzieś będziemy montować blow-offa, jeszcze nie wiem gdzie, Potem ustalę z Marcinem. No i spawam to i przechodzę tutaj chyba, albo zrobię zbiorniczek najpierw tu wyrównawczy, bo to w sumie też będzie szybko, a z tymi rurkami to się będę tutaj troszeczkę dłużej bawił. Lecimy. Kurwa. Od półtorej godziny spawania i docinania ani razu jeszcze mi elektroda, w sensie materiał nie dotknął elektrody, a teraz jak zacząłem nagrywać, to już się wjebało. Kolejny raz to potwierdza, że nie można nagrywać spawania amelinium. Tak, zaczynamy kolejny dzień pełen wrażeń. Wcześniej już nam tokarz tutaj dostarczył zamówione, zamówione w sumie w nocy rzeczy, wtryskiwaczyk taki Bosch, i do tego zaprojektowałem wczoraj właśnie na szybko taki oto adapter, bo w jeden J Z G T E oraz w R B dwa pięć są side feedy z taką dużą uszczelką, a to jest takie małe, więc zaprojektowałem taki adapterek prosty i do R B K i do jeden J Z. Także to dostaliśmy. Dostaliśmy jeszcze również to, o czym mówiłem, pod blow-offa i właśnie spawaniem tego teraz w pierwszej kolejności się zajmiemy oraz spawaniem w dolot takiej oto tulejki pod czujnik I A T. I te dwie rzeczy wspawujemy i mamy dolot gotowy. I przechodzimy do spawania rurek przy turbinie. A to niebawem już. I tutaj już w tej rurce sobie to odrysowałem. Teraz wiercimy to tutaj dziurę druciakiem. Opracowujemy to, opracowujemy druciakiem i spawamy. Jeszcze tą tulejkę gdzieś muszę wkomponować, ale do tego, do tego też zaraz dojdziemy. Najpierw pospawam to, potem zajmiemy się tulejką. Dobra, tutaj spawaliśmy sobie to. Nie powiększam raczej tego, bo to tutaj w tym wypadku nie ma sensu ani znaczenia. Może nawet będzie blow-off lepiej brzmiał. Tutaj mamy tulejkę pod I A T. Nie jest to jakoś ultra ładnie wspawane, ale będzie działać. I potem to i tak jeszcze wypolerujemy wszystkie te spawy. Pyk. A teraz, tak jak mówiłem wcześniej, zrobimy jeszcze zbiorniczek wyrównawczy, bo Marcin tutaj nigdy nie miał. Zrobimy go o w tym miejscu, tak trochę przykitrany. No i ten wężyk Będzie sobie tam potem wchodził. Także rurkę na wymiar już sobie dociąłem. Krążki mam gotowe. Te krawędzie sobie ładnie obrobiłem. Teraz szczotką drucianą to objadę. No i zabieram się za spawanie. A potem to wypolerujemy. A jeszcze, jeszcze później dorobię mocowanie tutaj jakieś, a na końcu go wypolerujemy. I walczymy sobie dalej przy trzynastce. Ups. I mamy tak. <laughs> Co my mamy? Mamy tutaj pierwszą przymiarkę do rurki, do turbiny. Cyk. To jest tylko na razie tak pozakładane. Zrobiliśmy sobie tutaj spływ oleju. W sumie no przeróbka. Dwie rzeczy przerobione. Trzeba było przedłużyć i tutaj zmienić kąt o chyba trzy stopnie. A jeszcze zapomniałem, tutaj został przerobiony taki, taka rurka, bypass wody, dlatego że to był bypass jeszcze chyba z jeden J Z, a on jest za krótki, więc tutaj dodaliśmy sobie dziewięć milimetrów rurkę, bo nie chciało mi się zlecać tego do toczenia od zera, bo to nie miało sensu. I teraz tu wywaliłem stary króciec z, z tego elementu, wspawałem na razie tak zapunktowany mam A N, żeby tutaj mi się to jeszcze ruszało delikatnie. I tak wstępnie, wstępnie również tutaj dogiąłem rurkę. Niestety nie mogę zrobić gięć bliżej siebie i tutaj mi trochę tak to wychodzi daleko. No więcej nie ugram. Niestety będzie to musiało być jakoś, o, coś w ten deseń. Tu widzę, że muszę rozgiąć, bo mi się trochę kąt nie zgadza, ale teraz to sobie dognę tak, żeby mi te krótce się w miarę razem już zgrały. I jak zrobię tą rurkę wody i zapunktuję i tu, i tam, to przechodzimy do zasilania oleju. I mamy tutaj do zasilania jeszcze takiego oto regulatorka. To jest regulator ciśnienia, który utrzymuje na zasilanie turbiny stałe cztery bary, plus w środku jest jeszcze filtr. Na wszelki wypadek lepiej dmuchać na zimne, bo już jedna turbina się rozsypała niby przez jakiś tam problem z olejem. Zobaczymy. No to działamy z rurką. Dobra, mamy tutaj sobie to też dopracowane. Cyk. To tutaj wskoczyć i tu też. O. I cyk. Tak nam to tutaj wygląda. No w sumie to można to już pospawać, tak mi się wydaje. No dobra, to spawamy.